Witajcie. Rozpoczynamy stretching, czyli nieodzowna część każdej dobrej lekcji tańca, która poprzedzona jest oczywiście rozgrzewką. Złóżcie gumę na pół, usiądźcie w pozycji trzeciej, złączcie stopy, pętelki gumy profesjonalnej załóżcie na stopy i zaczynamy. Ta guma ma akurat obciążenie od 8 do 12 kilo, więc będziemy ćwiczyć też później wzmocnienie naszych mięśni. Teraz rozluźnijcie całe ciało. Pamiętajcie o prostych plecach w czasie rozciągania, o pogłębionym oddechu. No i dobrze mieć gdzieś blisko szklankę wody, bo jak wiecie, a może nie wiecie, rozciąganie, stretching ma niesamowite korzyści zdrowotne. No i coś dla urody. Jeśli chcecie być dłużej młodzi, rozciągajcie się systematycznie, a zwiększycie produkcję kolagenu naturalnego. Będziemy wyciągać nogę do przodu, rozciągniemy, rozluźnimy, trochę napniemy nasze mięśnie. Ja zawsze wyznaję zasadę, żeby rozciągnąć mięsień, musi być on ciepły. Więc po solidnej rozgrzewce jeszcze trochę napinam mięśnie, jeszcze trochę ruchów w stawach rozluźniających i dopiero będziemy przechodzić do porządnego naciągania mięśni. Pamiętajcie, kochani, żeby nie przesadzić. Prawidłowo wykonane rozciąganie nie powinno nic boleć. Jeśli oczywiście czujecie dyskomfort, bo jesteście początkującymi tancerzami i ciągnie was gdzieś pod kolankiem, gdzieś w plecach, jest to normalny objaw, ponieważ zazwyczaj jesteśmy spięci po całym dniu albo po nocy nawet. No ale przecież rozciąganie to sposób na stres. Jest to niesamowity relaks. Poczujecie go, gdy będziecie to robić systematycznie, albo przynajmniej spróbujcie raz dziennie po 15 minut. Teraz uwaga, poćwiczmy równowagę. Spróbujcie wygodnie usiąść na pośladkach, spiąć mięśnie brzucha, wyprostować plecy i powolutku napiąć gumę. Uważajcie tylko, żeby wam nie spadła ze stóp, także ustawcie gumę w połowie stopy i pilnujcie zazwyczaj pozycji flex. A teraz troszkę inny zestaw ćwiczeń. Usiądźcie ponownie w pozycji trzeciej. Załóżcie gumę tak jak poprzednio, za plecy, pętelki na stópeczki Pogłębcie swój oddech, zrelaksujcie się. Pomyślcie o czymś przyjemnym, o tym, jakie korzyści płyną z codziennego rozciągania. Rozluźnijcie chwilę całe ciało. Ja powtarzam rozciąganie czasami 2 razy dziennie. Ale pamiętajcie, musi być równowaga zachowana. Tak jak rozciągacie ciało, tak musicie też je wzmacniać i napinać. Więc tu podczas tej sesji również będą ćwiczenia wzmacniające. Powtórnie napinam, rozluźniam stawy biodrowe i siadam w pozycji drugiej, czyli szeroki rozkrok, guma jest za plecami i w połowie stopy. Najlepiej usiąść na macie albo na miękkim dywanie. Rozszerzcie nogi na taką pozycję, żebyście czuli komfort. Jak już jest Wam gorąco, to jest dobra oznaka, bo jak ciało jest ciepłe, można więcej się rozciągnąć. Także poprawcie sobie, jeśli Wam, tak jak mnie, uwiera guma naciągnięta w stopy i zróbcie głęboki wdech i wydech, wdech i wydech. Jak widzicie, najpierw delikatne izolacje do boku przy prostych plecach, ramiona opuszczone, długa szyja. Starajcie się zajrzeć pod ręką w sufit albo w niebo. Stopy flex. Stopy flex są bezpieczniejsze w tym momencie. Możecie też robić to ćwiczenie bez gumy. Guma dodatkowo wzmacnia ten proces i powiększa zakres waszego rozciągnięcia. Każdy tancerz powinien się rozciągać. Sami widzicie, jak piękno ruchu wzmaga ten efekt rozciągniętego ciała. Pamiętajcie o wciągniętym brzuchu. Tutaj pokazuję, żeby też oba pośladki, czyli oba biodra były równo, czyli spróbujcie poczuć, a nawet zobaczyć, jeśli macie lustro, czy oba pośladki są dociśnięte do podłoża. Zawsze wydłużona szyja, pogłębiony wydech i pochylenie do nogi przeciwnej. Ręka nad głową. Najlepiej przyłożyć rękę do ucha. Druga ręka jest przed nogą.
Gdy już zrobicie ruchy boczne, skośne, ułóżcie ciało równolegle do nogi, czyli skręćcie tułów w prawo do prawej nogi lub skręćcie cały korpus do lewej nogi i pochylcie się z wydechem. Swobodnie oddychajcie, pozwólcie sobie jeszcze na chwilę relaksu. Polecam Wam bardzo skupienie przy rozciąganiu. Nie powinniście się rozpraszać, stresować, a już broń Boże kłócić z kimś. Można czytać książkę, ale to w pozycji na przykład takiej, gdy pójdę do przodu, opieram się na łokciach, można w tej pozycji poczytać książkę. Ja tak często robiłam, jak byłam nastolatką. Uwielbiałam się rozciągać i <laughs> uwielbiałam ten ból, który jest nieodzowny czasami, szczególnie w pierwszych etapach kariery zawodowej. Jeśli ktoś chce być zawodowym tancerzem, no to już na pewno rozciąganie będzie jego codziennością, jak niegdyś pisanie na maszynie pani sekretarki. Zobaczcie, tutaj gumę mam na plecach i żeby łatwiej wykonać ćwiczenie dosięgające korpusem do podłogi, zawinęłam ręce z tyłu za gumę i robię tak zwane mini pompki. Oczywiście nie ma tu wysiłku w rękach, tu jest wysiłek dla ścięgien, dla odwodzicieli. Jest bardzo dobrze. Zamykamy pozycję. No i zobaczcie, co dalej. Pokażę Wam wszystko tyłem. Ćwiczcie ze mną. Połóżcie się wygodnie na plecach. Uważajcie, żeby guma Wam nie spadła. Trzymajcie ją dłońmi tuż przy pasie. Stopy szeroko, flex. I będziemy teraz wzmacniać nogi, przywodziciele, zamykając i otwierając nogi w różnym pulsie. Pamiętajcie o oddechu. Tutaj się relaksujecie. Ja akurat patrzę w niebo, a nade mną jest drzewo. Jeśli nie macie tak cudownych warunków, to sobie to wyobraźcie. A może macie nad sobą coś zupełnie innego? Może macie sufit z piękną lampą, albo mamę, która mówi do was czułe słówka.
Zamykajcie pozycję i teraz zmienimy troszeczkę sposób ćwiczenia. Nadal leżymy na plecach, prostujemy nogi. Możecie trzymać gumę, jeśli Wam spada, a jeśli dobrze Wam się ułożyła na biodrach, to wykonujecie ćwiczenie. Pośladki są przytwierdzone mocno do podłogi. Poprawcie sobie ewentualnie na stopach uścisk i wykonujemy changement, czyli zmieniamy nogi wykręcone w stawach biodrowych. Widać to po stopach. Stopy są wykręcone palcami na zewnątrz, pięty tak jakby chciały się zderzyć, ale ciągle się mijają. Raz prawa z przodu, raz lewa z przodu. Otwieracie nogi coraz szerzej, coraz szerzej, aż poczujecie taki wysiłek i zmniejszycie tempo. Im szerzej nogi, tym wolniejsze tempo. Pamiętajcie, nie forsujcie ciała, tylko słuchajcie go i w skupieniu ćwiczcie. To jest bardzo ważne dla waszego zdrowia i sprawności fizycznej. No mam nadzieję, że jak wrócimy na salę taneczną i na scenę, to wszyscy będziecie mieć szpagaty i będziecie mieć elastyczne, zwinne, piękne ciałka. Jak wam idzie? Wytrzymujecie ze mną? No, ciekawa jestem. Bardzo ciekawa jestem. Spróbujcie jeszcze posiłować się z tą gumą. Wykręcajcie kolana na zewnątrz i tak jakbyście maszerowali w powietrzu. Jedną nogę uginacie, drugą prostujecie i zbliżacie do podłoża. I ponownie otwieracie i zamykacie nogi w podparciu na łokciach. Pamiętajcie, mięśnie brzucha są spięte. Pępek dąży do pleców. Spróbujcie jeszcze takie ćwiczenie. Zamykające, otwierające nogi. I przechodzimy na kolana. Teraz popracujemy nad partią pleców i tylnej części ud oraz pośladków. Rozluźnijcie plecy, tak zwana pozycja foczki albo sfinksa. No w tym momencie mamy ugięte nogi, ponieważ są trzymane przez gumę. Nadal guma jest na pasie, nadal przechodzi między nogami w pachwinach i jest zaczepiona za stopy. Ukłon japoński, rozluźnienie całego ciała. Poprawcie sobie gumę. Najlepiej mieć materiał na plecach.
I przygotujcie pozycję w podparciu. Klękamy na prawym kolanie, ręce proste, prostopadle do ramion, opierają się o podłoże. Piętą pchamy do sufitu i na zmianę do klatki piersiowej kolano i w górę, do klatki piersiowej i w górę. Guma nieco przeskakuje, ale nie przejmujcie się tym. Starajcie się mieć wciągnięte mięśnie brzucha. Druga noga to samo wykonuje. Starajcie się też wyprostować, wysilić nogę na tyle, żeby poczuć pracę tylnych mięśni i pośladków, i pleców. Teraz zauważcie, że próbuję tutaj utrzymać równowagę na przeciwległej nodze i przeciwległej ręce. Czyli jak klęczę na prawej nodze, to lewa ręka podpiera podłoże. Wykonajcie parę takich ruchów. Z gumą to jest zupełnie inaczej. Możecie również zrobić to ćwiczenie bez gumy. Wszystkie ćwiczenia, które tutaj wykonuję w tej serii, możecie wykonywać bez gumy. Ale jakbyście chcieli z gumą, poczujecie dużą różnicę. To jest tak, jakbym była z wami na sali i wam pomagała podnieść nogę na przykład w tej pozycji. Naprawdę jest niesamowite uczucie, gdy guma podnosi ci nogę i masz wrażenie, że masz niesamowitą siłę i rozciągnięcie. Pamiętajcie, im więcej powtórzeń, tym lepiej. Oczywiście sami poczujecie, czy wasze ciało jest na tyle zmęczone, że już ma dość, czy jeszcze macie ochotę się rozciągać. Polecam naprawdę wytrzymać 10 minut dziennie. To jest dla takiego początkującego tancerza minimum. I jak się czujecie? Namaste. Ja dziękuję, bo ja się czuję bardzo dobrze. Każde rozciąganie daje mi duży komfort w myśleniu, w życiu, w zdrowiu. Zdejmujemy gumę i teraz ułóżcie się na boku. Tutaj ważne, żebyście położyli głowę na swojej prawej ręce, jeśli leżycie na prawym boku. Potem zmienimy na lewą. Stopy złączone. I jedno z moich ulubionych ćwiczeń na rozgrzanie i rozciągnięcie, tak naprawdę głębokie rozciągnięcie, rozgrzanie mięśni nóg. Pracuję stopą flex, passé, développé, półpalec flex, półpalec point. Czyli flex, półpalec point, passé I stretch, i flex. Wyciągam, aż obie nogi się podnoszą. I znowu passé, développé, wyciągam prościutką nogę, flex i point. Ramiona w dół, długa szyja, oddech głęboki, pamiętajcie, tutaj oddychamy. Puśćcie sobie miłą muzyczkę i możecie to robić w rytmie swojej muzyki. Ja zaczynam zawsze od bardzo wolnych ruchów, potem przyspieszam, żeby tę nogę trochę zmęczyć, żeby ją rozgrzać naprawdę dogłębnie. Gdy już tak poczuję rozgrzany staw, wykonuję ćwiczenie grand battement. Od passé développé dwa razy i na 7-8 grand battement. Przechodzę na drugą stronę i będę robiła to samo. Jeśli ktoś z Was nie pamięta ćwiczenia z naszych lekcji jazzowych, jeszcze raz skupcie się i popatrzcie, jak to wygląda na drugą stronę. Będę ćwiczyła prawą nogą. Lewa noga będzie leżała, jest tak zwaną nogą oporną. Najpierw robię nożyczki, rozgrzewam, przygotowuję się, kładę głowę, ramię w dół i wykonuję passé développé, flex point, flex point, passé développé, flex, półpalec point. Teraz już robię szybciej. Passé développé, półpalec flex, półpalec point, passé développé, flex, point. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I raz, i dwa, i trzy, i cztery, pięć, i sześć, i grand battement, passé développé, grand battement, passé développé, grand battement. I raz, i dwa, i trzy, i raz, i dwa, i trzy, i siedem, osiem. Raz, i dwa, i trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ja już czuję bardzo dobre rozgrzanie. Możecie teraz twistować ciało na jedną i na drugą stronę spokojnie. Naciągnijcie pośladki, na pewno dobrze pracowaliście. No i przechodzimy do następnego ćwiczenia. Połóżcie się teraz wygodnie, oprzyjcie jedną stopę na podłodze, drugą wyprostujcie, obojętnie od której strony zaczniecie. Będziemy wykonywać ćwiczenie grand battement na leżąco. Ręce możecie zrobić wzdłuż ciała lub troszeczkę szerzej. Ramiona i głowa leżą na ziemi. Tutaj skupcie się proszę, żeby pośladek był jak najbardziej skierowany do podłogi. Nie podnosimy pleców, nie podnosimy pośladka. Po takich ćwiczeniach rozciągających i wzmacniających grand battement powinno Wam już swobodnie i lekko wychodzić. Na koniec jeszcze sprawdźcie i dociągnijcie passé développé i na tym powolutku będziemy kończyć. Możecie na koniec spróbować szpagat na podłodze.
O, chyba się zbliża koniec naszych ćwiczeń. Trzymajcie się, kochani, i dajcie znać, jak wam idzie rozciąganie i szpagaty. Będę czekać na was. Koniec.